Witam Państwa serdecznie. Gościem Nowego Ekranu jest Maciej Lisowski, dyrektor Fundacji Lex Nostra. A będziemy rozmawiać lżej niż dotychczas, bo na przykład o wpływie perystaltyki jelit na wyroki sądowe. Jak wiemy, wszyscy sędziowie to też ludzie i w pośpiechu przed wizytą na przykład w toalecie sędziowie mogą wyrokować na odpieprz się. No mogą.
Mogą i tak zwykle to robią, natomiast czynnik jelitowy może zdecydowanie przyspieszyć wyrokowanie na tak zwane odpieprz się, co jest zresztą bardzo prawdopodobne. Tym bardziej, że zauważmy jedną rzecz. Kiedy to jest, jak oglądamy na amerykańskich filmach, prawda, to jest proszę wstać, sąd idzie, wszyscy wstają, czyli sąd przychodzi jakby na zastaną sytuację, żeby rozważyć argumenty dwóch stron. No, w naszym systemie, w dużej mierze postkomunistycznym, to taki obywatel jest doprowadzany przed oblicze Wysokiego Sądu, który już wcześniej, zwykle z panem prokuratorem lub panią prokurator, czeka na sali rozpraw. Czyli w tym momencie jakby my jesteśmy stawiani przed obliczem sądu, czyli my przychodzimy już jako petenci, przyszli skazani, przyszli uniewinnieni, <laughs> prawda, ale my przychodzimy jako petenci przed oblicze Wysokiego Sądu, żeby się przed nim ukłonić. W związku z tym bardzo mnie zainspirował taki artykuł, który się ukazał kilka tygodni temu w Rzeczpospolitej, gdzie gwiazdy polskiego sądownictwa, czyli prezes Kałużny, między innymi z prezes Sądu Rejonowego w Białymstoku, z którym kiedyś zresztą wygrałem cywilny proces, i rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Lublinie właśnie mówili szczerze, zapewne szczerze, panu redaktorowi, no, że sędzia to też człowiek. Mnie w ogóle ten artykuł bardzo w pewien sposób rozjaśnił. Rozjaśnił moją wizję sędziostwa, bo dla mnie to było zwykle coś takiego, no co prawda namacalnego, bo odważni mogą spróbować dotknąć sędziego albo przez przypadek się nawet otrzeć na korytarzu, natomiast no, było to coś takiego abstrakcyjnego, prawda?
O, tytułem dygresji, niektóre panie sędzie, te młode, no, są takie, że a nawet im po oczach widać, że one szukają mężów. Ja bym się o nie poocierał. Kiedyś jeszcze, zanim się ożeniłem, poocierałbym się z przyjemnością. Nigdy tego nie próbowałem, nie stać mnie na grzywnę, ale gdyby mnie było stać, ocierałbym się jak wściekły.
To zawsze to można byłoby uzasadnić słabością do bardzo drogich perfum, których woń zwykle za paniami sędzinami się, prawda, toczy po tym korytarzu, bo jak sąd przechodzi, czuć, że sąd...
No, chyba że miały przygodę jelitową.
No tak, no, może to też powód do używania mocnych perfum. Ale rzeczywiście proszę się kiedyś wąchać wysoki sąd, szczególnie jak przechodzi przez przez korytarzem, tutaj akurat kobiety zwykle mnie oświecają, ile mniej więcej kosztują te perfumy.
Przepraszam, ja z racji wzrostu preferuję sąd średniego wzrostu, wysoki odpada.
No tak, to ja się w takim razie z racji wzrostu spróbuję zająć, że tak powiem, wysokim sądem, szczególnie w obszernych budynkach, tak, <laughs> mieszczącym się. Natomiast wracając właśnie do tego artykułu, no oni właśnie oświecili mnie, że to też ludzie i okazuje się, że podczas tych upałów, które były, no sędziowie się niezwykle męczą, bo nie mają klimatyzacji, bo wysoki sąd, no okazuje się, że się poci, że się może gorzej albo lepiej czuć, no, że nawet był któryś z sędziów podał przypadek swojej koleżanki, która trzymała dla ochłody stopy w misce zimną wodą na sali sądowej.
Na sali sądowej?
Ja to widziałem pod koniec lat 90. w Białymstoku, natomiast myślałem, że może taki ewenement mnie trafił albo mam jakąś fatamorganę. Natomiast rzeczywiście tutaj w artykule prasowym sędzia potwierdził, że koleżanka, prawda, trzymała te stopy w misce zimną wodą, żeby się ochłodzić. Tak więc okazuje się, że sędzia, no też człowiek. Bardzo, bardzo odkrywczy artykuł.
Może powinni nas z wanny sądzić, też by to było.
To zależy oczywiście od, nie powiem jakości <laughs> nie powiem, że od jakości sądzenia, ale od jakości wizualnej sądu, tak?
Od togi.
Chociaż nie miałbym nic przeciwko takiemu eksperymentowi procesowemu, byle nie w wydaniu Piotra Maksymowicza, bo to już byłoby, no pominę, czym to byłoby.
No dobrze, to jeżeli sędziowie, bo teraz tak, jakie są atrybuty takiego sędziego? On jest nieusuwalny, wyrokuje w imieniu Rzeczpospolitej, czyli tak naprawdę nie ponosi odpowiedzialności za to, co wyrokuje. I w sytuacji, wymyślę skrajną, kiedy jest ciepło, sąd w todze się spocił, do tego na obiad zjadł siadłe mleko i zagryzł kiszonym ogórkiem, to może nas zapakować do więzienia po prostu tylko dlatego, że mu jest niedobrze.
Może. I w sumie sąd jest nieomylny, no bo w sumie według sądu oczywiście sąd jest nieomylny i może. No, zdziwię się, jeżeli prokurator będzie protestował ku temu, no bo jak sobie tak cały dzień siedzi na sali sądowej i, prawda, i przyjmują razem z sędziem, razem z wysokim sądem, przepraszam, kolejnych petentów, no bo tak to wygląda sobie, prokurator dyżurny na ogół sobie siedzi, prawda, no i kolejni przychodzą po to, żeby sobie, jak to mówią skazani, pajdę dostać, prawda, no to de facto prokurator też nie będzie protestować, bo może zjeść nieświeżą rybę wcześniej, prawda, i też się źle poczuć. Natomiast powstaje pytanie, bo jeżeli sobie taki sam sędzia siedzi, a wiadomo, że już nie mamy ławników praktycznie, w 90 parę procent spraw zasiada jeden wysoki sąd, prawda, i sobie zasiada prokurator. No pytanie jest takie, Jak bardzo te czynniki jakby biologiczne, skoro sędzia to też człowiek, co przyznali też przedstawiciele Wysokiego Sądu, skoro sędzia też człowiek, to jak bardzo te czynniki biologiczne wpływają. Ja już nie mówię tutaj o emocjach, prawda?
No a dlaczego nie o emocjach? Zespół napięcia przedmiesiączkowego, a ilość wyroków skazujących na więzienie powyżej 5 lat. Na przykład, czy ktoś robił takie badania w ogóle w Polsce?
No z tego co wiem nie, ale to byłoby dość ciekawe, natomiast rzeczywiście tutaj mówimy już o pewnych czynnikach biologicznych, które występują no, praktycznie w większości przypadków Wysokiego Sądu. Tak więc to jest dość ciekawe. Natomiast mamy weźmy pod uwagę te bardziej skrajne przypadki. No, na przykład, prawda, taki osobnik w wieku lat 30 zostaje sędzią, później w wieku lat 40 na przykład jakiś bandyta, czego oczywiście nie życzę nikomu, włamuje się, albo pijany kierowca włamuje się, zabija mu żonę, albo pijany kierowca zabija mu kogoś z rodziny. Pytanie jest takie, w jaki sposób później będzie orzekał. No bo zdecydowanie sytuacje traumatyczne, których nie można wykluczyć, skoro ten sędzia chodzi po ulicy, skoro ten sędzia mieszka gdzieś, skoro ten sędzia gdzieś chodzi, prawda, jeść, czy takie sytuacje traumatyczne nie mają wpływu na człowieka, bo oczywiście, że mają, tylko pytanie, jaki mają wpływ na sędziego, prawda?
Ale pan, panie Macieju, sięga od razu do takiej wysokiej półki. To nie wystarczy zawód miłosny, żeby znielubić na przykład konkurentów, którzy odbili dziewczynę czy tam narzeczoną. I na przykład sędzia jakiś mówi, to od dzisiaj <laughs> wysokich blondynów nomen omen będę skazywał surowiej, karał, bo taki koleś zainteresował się moją narzeczoną. No może tak być, nie?
Może tak być. Może tak być. No i właśnie, no i nie mamy żadnego systemu, który by w jakiś sposób to kontrolował. No mamy też oczywiście, prawda, kwestie psychiczne, psychiatryczne, to są bardzo, że tak powiem, płynne kwestie, ale na przykład, no, skoro sędzia też człowiek, to ludzie chorują, szczególnie jest dużo chorób cywilizacyjnych, no mamy nowotwory. No. Nie każdy dba tak bardzo o swoje zdrowie i nie bardzo każdy tak się interesuje stanem zdrowia innych ludzi, jak akurat Piotrek Maksymowicz, pozdrowienia. W każdym razie hipotetyczny przypadek zresztą, który założę się, że na pewno wystąpił, guz mózgu, nierozpoznany. Wpływa na psychikę? Wpływa na psychikę. Zaburzenia hormonalne na podłożu biologicznym, który każdego sędziego może spotkać, wpływają na psychikę? Wpływają. Wpływają na orzeczenie? Wpływają. W jaki sposób można to kontrolować, temu zapobiec?
Bo rozumiem, że podsądny nie ma takiego narzędzia, które umożliwiałoby mu złożenie wniosku o badania psychologiczne sędziego.
Podejrzewam, że jeżeli chciałby zobaczyć, jak jest w areszcie śledczym na zasadzie odsiedzenia grzywny, to polecam tą metodę. Polecam tą metodę murowana grzywna albo kilka dni aresztu za obrazę Wysokiego Sądu.
To jak się możemy bronić przed tym, bo sędziowie to środowisko zamknięte, które bardzo rzadko przyznaje, że należy do rodzaju ludzkiego i podlegają prawom takim, jak każdy inny człowiek podlega. Czyli chorują, pocą się, czasami śmierdzą, chcą być ładni, piękni, przystojni, chcą uchodzić za mądrych i podobać się płci przeciwnej bądź ten samej, różnie to bywa.
Pozdrawiam.
Co zrobić? Co zrobić?
Przepraszam pewnego sędziego. Co zrobić? No właśnie, myślę, że jeżeli to nie będzie w jakiś sposób ustawowo regulowane, no bo popatrzmy na takich kierowców, to jest zawód wysokiego ryzyka, prawda? Podobnie jak sędzia może kogoś przetrącić i pozbawić kilka lat życia, albo nawet samego życia, a takie przypadki wśród sędziów też się zdarzają. Nie mówię tutaj o karze śmierci, ale mówię o, powiedzmy, skazaniu osoby bardzo chorej, czy wręcz umierającej nawet na roczek więzienia, czy nie wspominając już o aresztach, co jest nagminne przecież. No właśnie, to jeżeli tak badamy rutynowo kierowców, czy nie stanowią zagrożenia dla społeczeństwa i mamy okresowe badania, to dlaczego by nie wprowadzić okresowych badań zdrowotnych sędziów, którzy też stanowią w jakiś sposób nie tyle zagrożenie dla społeczeństwa, ale mają istotny wpływ na innych ludzi. No przecież człowiek, który zostaje sędzią powiedzmy w wieku lat 30, inny ma światopogląd, inne ma kwestie zdrowotne, inne ma kwestie związane z chociażby stanem psychicznym po 20 latach sprawowania tego urzędu. To już jest tak naprawdę bardzo często inny człowiek.
No właśnie, panie Macieju, bardzo dziękuję. A was, kochani, namawiam do tego, żebyście robili, jeżeli trafi wam się wizyta w sądzie, żebyście robili eksperymenty. Mężczyzn młodych, przystojnych namawiam do tego, żeby mówili paniom sędziom, że są pięknymi kobietami. Wtedy sędzia, taka pani, stoi przed trudnym dylematem, bo właściwie powinna ukarać takiego podsądnego za obrazę sądu. Z drugiej strony, jako kobieta zdaję sobie sprawę z tego, że po czułym komplemencie zachowałaby się jak zwykła suka. Więc no tutaj możemy śmiało zbadać, jaki jest poziom tego człowieczeństwa u pani sędzi. I to działa w odwrotną stronę wobec mężczyzn też oraz skrośnie w ramach tej samej płci, jeżeli traficie na osobę zasilającą szeregi mniejszości seksualnych. Dziękuję bardzo, panie Macieju.
Ja też dziękuję. Do zobaczenia.